One Billion Rising lub po polsku Nazywam się Miliard to ogólnoświatowa kampania społeczna przeciw przemocy wobec kobiet. Elementem wspólnym jest taniec, ponieważ to kobiety, tańcząc, mają rządzić swoim ciałem. A co to dokładnie oznacza i jaką formę to wydarzenie przybrało w Gliwicach, mówi Joanna Nitychoruk, aktywistka na rzecz kobiet z ruchu Nic o nas, bez nas.
Tak, jeśli chodzi o taniec, pierwszy raz został zatańczony w Stanach Zjednoczonych w dwa tysiące dwunastym roku za działaniem Eve Ensler, która doznawała przemocy seksualnej, psychicznej w domu od własnego ojca. I czytając te wszystkie statystyki, wiedząc, jaka ta przemoc jest na jaką skalę, i jeszcze pod wpływem wydarzenia, wypowiedzi pewnego polityka, po prostu pękła i postanowiła zacząć działać. I jedną z takich akcji jest właśnie taniec w okolicach walentynek czy w same walentynki. Akcja od tamtego roku rozszerzyła się na cały świat. W Polsce właściwie tańczymy już też od dwa tysiące dwunastego roku i Gliwice brały tutaj udział. Natomiast w takiej formie, że zapraszamy gości, że spotykamy się i że oprócz tańca jest więcej, no to jest już czwarty rok.
Na początku był więc taniec, ale jak zaznacza pani Joanna, z każdym kolejnym rokiem wydarzenie to coraz bardziej wykracza poza przyjęte na początku ramy.
Na początku był ten taniec, czyli kobie-, jesteśmy wolne w tym tańcu, dysponujemy swoim ciałem i zaznaczamy swój sprzeciw. Natomiast w Gliwicach postanowiliśmy rozszerzyć ten protest, ten przeci-, sprzeciw wobec przemocy na wszelką przemoc, nie tylko seksualną wobec kobiet, ale s-, przemoc wobec dzieci, wobec osób starszych, osób z niepełnosprawnościami, więc warto po prostu oprócz tego tańca zapraszać gości, którzy umożliwią dialog, rozmowę, a też pokażą ścieżkę. Bo mieliśmy taką sytuację właśnie pierwszy raz, kiedy zmieniliśmy formę wydarzenia, że do pań policjantek podeszła, podeszły koleżanki i pytały o dziewczynę, która jest w związku przemocowym, ale boi się odejść. Boi się odejść od męża, bo ma dziecko z niepełnosprawnością. I właśnie to wydarzenie spowodowało, że rok później ta kobieta przyszła na nasze wydarzenie, była już po rozwodzie, a mąż miał zakaz zbliżania się. Więc choćby dla takiej jednej osoby warto robić te wydarzenia około.
Po raz pierwszy natomiast w akcji tej uczestniczyła przedstawicielka władz miasta. Była to zastępca prezydenta Gliwic pani Agnieszka Dylewska. Pani wiceprezydent mocno podkreśliła, jak ważną rolę odgrywają takie eventy.
Ja mam okazję pierwszy raz uczestniczyć w dzisiejszym, w dzisiejszym wydarzeniu. Akcja jest absolutnie, absolutnie ważna. Statystyki Organizacji Narodów Zjednoczonych z Z, z końcówki roku dwa tysiące dwudziestego czwartego pokazują, że ten problem przemocy wobec kobiet eskaluje na niesamowitą skalę. Ten raport pokazuje, że wzrost przemocy wobec kobiet w zeszłym roku to jest aż o pięćdziesiąt, o pięćdziesiąt procent i co trzecia kobieta, dziewczynka, dziewczyna na świecie doświadcza przemocy, więc tego typu akcja, która jest solidarnością, łączy ludzi na, na całym świecie, bo to jest globalna akcja, skupia ludzi wobec przemocy w stosunku do kobiet, jest, jest absolutnie ważna.
Po raz pierwszy też w tej akcji wzięła udział Wiktoria Aumiller, co skłoniło piłkarkę reprezentacji Polski osób niesłyszących i trenerkę drużyn młodzieżowych do włączenia się w tę akcję.
Usłyszałam o tej akcji, że będziemy działać przeciwko przemocy gdzieś, a, a ze środowiska sportu zdarza się, że doświadczamy tej przemocy zarówno emocjonalnej, jak i fizycznej i chciałam po prostu o tym trochę opowiedzieć, uświadomić ludzi na takie tematy.
Temat przemocy w sporcie często jest ukrywany w przysłowiowej szatni. Wiktoria mówi jednak o tym wprost i zdradza, jak ta przemoc wygląda.
Są różne rodzaje przemocy, doświadczamy ich zarówno od kolegów z boiska, od trenerów. Głównie polega na tym, że gdzieś tam czujemy się niedowartościowane, nasz poziom wartości spada, jesteśmy odsuwane od pewnych sytuacji ze względu na płeć, na niepełnosprawność. Są różne czynniki, które na to wpływają.
Poznajmy jeszcze troszeczkę bliżej Wiktorię i jej koleżanki z drużyny.
Jesteśmy kadrą Polski niesłyszących. Są, zbieramy się wszystkie dziewczyny, które mają problem ze słuchem, niedosłuch bądź po prostu są głuche. Występujemy na arenie międzynarodowej jako reprezentacja Polski, walczymy o medale, jesteśmy też mistrzyniami olimpijskimi. Trenujemy zazwyczaj cyklicznie, spotykamy się na obozach, zgrupowaniach w Warszawie, w Bydgoszczy. Są różne jakby miejsca, w których się spotykamy i przez kilka dni razem trenujemy, a później wyjeżdżamy za granicę walczyć o, o medale dla Polski.
Edyta Korzec prowadzi rodzinny dom dziecka i pełni funkcję prezesa Fundacji Gryfne Bajtle, która zajmuje się promocją pieczy zastępczej. Wyjaśnijmy sobie na początku, czy każdy może stworzyć taką rodzinę zastępczą?
No moim zdaniem nie trzeba być herosem ani supermanem. Trzeba mieć obywatelstwo polskie, nie być karanym i mieć potrzebę, myślę, spełniania siebie, bo tu nie chodzi o to, żeby oczekiwać wdzięczności za to, co się robi, bo właściwie dzieci, które są umieszczone w pieczy, to tak jakby powinny być u swoich rodziców, więc za co mają nam być wdzięczne? Ale są mądre, inteligentne, u mnie są najlepsze.
Nie trudno się domyśleć, że do rodzinnych domów dziecka i do pieczy trafiają dzieci, które doznały przemocy. Jak częste są takie przypadki?
Dzieci wszystkie, które trafiają do pieczy, doznały przemocy.
Jest to tak, że dzieci nie trafiają dlatego, że były głodne. Musi wystąpić jakiś czynnik przemocowy. Trafiają dzieci z różnych form przemocy. Jest to przemoc fizyczna, psychiczna, finansowa. Często dzieci przychodzą głodne, zaniedbane. Dzieci nie są zabierane dlatego, że są rodziny, jest taka potrzeba, żeby miały te rodziny dzieci, bo nie mają swoich. Tylko tu jest tak jakby druga strona, że są dzieci, które potrzebują tych domów i bardzo szukamy rodzin. Nie muszą to być osoby, nie muszą to być małżeństwa, mogą to być też osoby samotne, bo takie osoby też prowadzą w Gliwicach rodzinne domy dziecka i też bardzo dobrze spełniają swoją rolę.
Więcej informacji o pieczy znajdziecie w internecie. Wystarczy wpisać hasło piecza zastępcza lub rodzina zastępcza. Pani Anna Grabias od niedawna pełni funkcję przewodniczącej Rady Seniorów w Gliwicach, a seniorzy to grupa mocno narażona na przemoc. Jednak w ocenie pani Anny ma to trochę inny charakter.
To jest ta przemoc, może, może nawet bardziej wykluczenie bym nazwała, to jest związana z wiekiem. No to modne powiedzenie ageism teraz jest tak na topie i ciągle się mówi, że tam kogoś nie przyjmują do pracy, bo już jest za stary albo nie da rady i tak dalej. Oczywiście to jest bardzo popularne w społeczeństwie, nie jest, nie jest to chlubne na pewno, ale myślę, że powinniśmy się zastanowić i spojrzeć na to z innej strony. Zastanowić się nad tym, co seniorzy mają do zaoferowania, a naprawdę mają bardzo wiele. Oprócz tego doświadczenia, oprócz wiedzy ogromnej, bo przecież to są ludzie, którzy naprawdę mają ogromną wiedzę, którzy pokończyli różnego rodzaju studia. Jak najbardziej trzeba się wspierać, korzystać z tego. I myślę, że to jest właśnie, trzeba docenić tą rolę seniorów, bardziej może niż, niż to do tej pory <laughs> jest robione.
Przemoc może też przybrać formę wykorzystania finansowego seniorów, a w szczególności osób mieszkających w domach opieki społecznej. Czy taki problem występuje też w Gliwicach?
Powiem tak, nie spotkałam się z tym problemem, nie spotkałam się z takimi skargami czy z takimi uwagami. Jeżeli jest to rzeczywiście jakaś ważna część tych skarg czy uwag, to na pewno będziemy w tym rozeznawać. Zresztą cały czas zajmujemy się diagnozowaniem problemów senioralnych, więc do tej pory to nie wypłynęło, więc być może nie jest to rzeczywiście jakiś taki problem wiodący, jakiś ważny, ale jeżeli jakikolwiek problem jest, to na pewno powinno się próbować go rozwiązywać. I na pewno pochylimy się nad tym.
Instytucją, która pierwsza spotyka się z przemocą, jest zazwyczaj policja. Jak częste jest to zjawisko, mówi starszy sierżant z Komendy Miejskiej Policji w Gliwicach Milena Szymańska.
My jako instytucja tutaj z zjawiskiem przemocy mamy do czynienia na co dzień. Nie ma dnia, żeby nie było zgłoszenia jakiejś interwencji, gdzie faktycznie ta przemoc jest stosowana, są to zgłoszenia potwierdzone lub też nie. Jednak reakcja zawsze, zawsze jest. Zdecydowanie tutaj częściej ofiarami przemocy są kobiety, jako ta płeć słabsza.
E, jednakże zjawisko przemocy także występuje tutaj wobec mężczyzn i wobec dzieci.
A czy takie akcje jak te mogą przyczynić się do zapobiegania przemocy albo choćby do właściwego zachowania, gdy już ona ma miejsce?
Ja myślę, że bardzo ważne jest to, żeby zwrócić uwagę na to, żeby reagować, żeby nie przechodzić obojętnie wobec ofiar. Jeżeli widzimy, że coś się dzieje, po prostu zgłaszajmy. Nie musimy wchodzić między te osoby, jeżeli nie czujemy się bezpiecznie, ale po prostu jedyne, co możemy zrobić, to po prostu zgłosić. Zgłosić tutaj na numery alarmowe, zawiadomić odpowiednie służby i to będzie już prawidłowa reakcja.
Reagujmy więc, gdy jesteśmy świadkami przemocy, a przede wszystkim zróbmy wszystko, aby było jej jak najmniej.
One million rising.